To zanim zapytam Cię o konkurs, ponieważ mamy, jak wiemy, mało czasu, chciałam Cię zapytać o Eurowizję. Jak było w Turynie?
Karolina, musimy coś uściślić. Dla ciebie ja mam zawsze sporo czasu, ale faktycznie dzisiaj jesteśmy na chwilę przed wielkim finałem Miss Polonia, ale wróćmy w takim razie pamięcią jeszcze do Turynu. Powiem ci szczerze, że każdy konkurs piosenki Eurowizji to są zupełnie inne emocje. Te w tym roku były szczególnie przeze mnie odczuwalne. Ja wiem, że to brzmi tak bardzo dyplomatycznie, ale wiesz co, jak jestem 2 tygodnie z naszą polską ekipą, zżywam się z nią, przyglądam się temu, jak Krystian Ochman walczy o spełnienie marzeń, no to człowiek tak się utożsamia z tym wszystkim i trochę się stresuje. Nawet były takie momenty, że ja odnosiłem wrażenie, że bardziej się stresowałem niż sam Krystian Ochman. Z tego względu, że on ma 22 lata, ale ma taką dojrzałość sceniczną, że on wychodzi z takim luzem na scenę, że ja go kiedyś tak zapytałem: Krystian, czy ciebie to w ogóle stresuje? Czy ty czujesz to, że to jest Eurowizja, że to jest jedna z największych scen muzycznych świata, a co warte podkreślenia, jedno z największych widowisk telewizyjnych świata, w których ty bierzesz udział? Krystian mówi: wiesz co, nie czuję tego. Muszę wyjść na scenę, zaśpiewać. I to, co zrobił, było absolutnie genialne. Jestem z niego dumny. Uważam, że wypadł świetnie. No nie było wstydu. Jako Polak czułem się dumny, że mogę obserwować tak młodego i utalentowanego chłopaka. Ja myślę, że ta Eurowizja to była tylko furtka do jego takiej naprawdę wielkiej kariery.
Czy możesz zdradzić nam jakieś zakulisowe smaczki, których nie było widać w telewizji, których nie było widać na waszych socialach? Co się tam działo?
Powiem bardzo enigmatycznie. Polska ekipa, polska delegacja przez inne delegacje z całej Europy została okrzyknięta najbardziej zintegrowaną grupą tego wydarzenia. Trzymaliśmy się mocno, wspieraliśmy się i to naprawdę było widoczne i odczuwalne, jak pojawialiśmy się w Bubble Roomie, czyli w tej przestrzeni, gdzie są garderoby wszystkich delegacji. No coś wspaniałego.
A jakie były pierwsze komentarze, gdy okazało się, że zajęliśmy 12. miejsce i gdy okazało się, że jury z Ukrainy nie przyznało nam 12 punktów, na co nawet chyba trochę ty liczyłeś, bo powiedziałeś, że być może te 12 czyżby do Polski?
Był taki moment, w momencie, kiedy połączyliśmy się z Kijowem i prezenterka miała przekazać te 12 punktów od ukraińskiego jury. No mam być szczery, no byłem przekonany, że to będą punkty dla Polski. Okej, ja wiem, że konkurs piosenki Eurowizji to muzyka, ale jednak gdzieś po cichu tak liczyłem bardzo na to jury. No niestety. Ale czy ja mam się przejmować i posiłkować tym, jak wyglądała decyzja 5 osób? W końcu w televotingu Ukraińcy przyznali nam maksymalną liczbę punktów, 12, więc nie musimy się przejmować.
Szanowni Państwo, przypominamy, że już niebawem rozpoczniemy 43.
Mam różne teorie niespiskowe.
galę finałową Miss Polonia. Informujemy, że gala będzie transmitowana i rejestrowana na kanałach TVP oraz w serwisie VOD TVP.
Mam takie zdanie, którego nie chciałbym w tym momencie wyrażać. Jest mi trochę przykro, ale trudno. Nie mówię, że będziemy o tym pamiętać.
Podczas gali obowiązuje bezwzględny zakaz nagrywania, a także używania lampy błyskowej podczas fotografowania.
Wygrali najlepsi, tak miało być. Tak zdecydowała Europa. Nie mogę podważać tego zdania, nie jestem zdaniem większości.
W trakcie trwania gali prosimy o pozostanie.
Mi nie było przykro, tyle powiem.